Wysłał.
No, to ja wysłałem Dawidowi tego ziemniaka. A Dawid, ten, chciałem coś kurwa powiedzieć, a ty na przykład czasami dajesz arbuza do mikrofali, żeby był ciepły?
Nie daję.
Ja tak robię i on jest taki fajny, cieplutki wtedy.
Na ile dajesz go?
Ja tak robię, że...
Na minutę, na minutę i on wtedy ciepły jest, fajny w środku.
Ja tak robię, że tego, cytryny gotuję i jak cytryny mi się ugotują w wodzie, to dopiero potem je jem wtedy.
Serio?
Dawaj, dołączajcie, dołączajcie!
No, To we wrzątku musisz się ugotować, jak jajka musisz ugotować.
Dobra.
Dawid Kamil, Dawid Kamil, dołączajcie!
Dołączyłem, dołączyłem. Ej, wy też tak robicie na przykład, że pierogi w czajniku robicie?
No.
Nie wiem, ja parówki gotuję w czajniku.
No to też, ale czasami wolę te pierogi.
Ja naleśniki gotuję w czajniku. Wy też tak robicie, czy nie?
Nie wiem, ale ja robię tosty w goprowniku.
Już odbanowałem was!
Tak samo działa.
Odbanowałem was! Odbanowałem was! Dołączajcie do gry!
No dobra. No dobra, no dobra.
A jaka jest twoja nazwa, Dawid?
Albo,
Dawid Kamil jest nazwa lobby.
albo ja lubię też tak, jak się, wiesz, jak się fajnie tak banan zrobi, tak dasz do mikrofali banana na minutę i on wtedy się tak rozpuści i wtedy dajesz patyczek, dajesz do lodówki i wtedy ci się lód bananowy robi.
Ty, no racja, no.
Zajebiste.
Zawołajcie!